Dzień dobry świecie! Dzisiaj sprawy oczywiste, ale nie dla wszystkich i dlatego właśnie ja się tym zajmuję, ponieważ jak zaczęłam swoją pracę nad Ejką i przyszło do montowania pierwszych nóg do stolika, to o mało co się nie zesrałam po prostu. Widziałam wielokrotnie, jak mój ex to robi, ale jak miałam to zrobić sama i jeszcze bez niego obok, to przyznam, że miałam milion myśli i milion wyobrażeń o tym, jak przewiercam swoją pracę, jak ją totalnie psuję przed wysyłką do klienta na ostatnim etapie, więc na maksa mnie to stresowało. I przede wszystkim nigdy wcześniej nie używałam po prostu żadnych wierteł, żadnej, no niczego, umówmy się, po prostu niczego. Więc nie mówię, że teraz jestem jakimś prowyjadaczem w tym temacie, bo nauczyłam się po prostu takich podstaw, które po prostu chciałabym tutaj nagrać. Może po prostu komuś pomogą, może nikomu nie pomogą, ale obejrzycie. W każdym razie co? Lecimy. Natomiast to, co chciałam powiedzieć, to widzę coraz większe zaangażowanie na moim koncie, co no, dla mnie jest po prostu przefantastyczne, bo mam masę pomysłów i też dawajcie tutaj w komentarzach informacje, co Was ciekawi, co chcielibyście, żebym przetestowała kolejnym razem, a ja będę po prostu wydawała pieniądze na to, aby Was tutaj uszczęśliwiać. Ale jeśli oglądacie ten film i on jest w słabej jakości i oglądacie go na komputerze, na telewizorze, żebym była większa, byłoby mnie lepiej widać, to po prostu często jest słaba jakość, która jest ustawiona z automatu. Dlatego pokazuję Wam teraz, w jaki sposób po prostu można to łatwo zmienić, ponieważ jakość faktycznie filmu powinna być dla Was satysfakcjonująca. Wystarczą po prostu kilka kliknięć. No dobra, ja sobie tutaj przygotowałam. Co ja sobie tutaj przygotowałam? A więc kawałek drewna, to będzie stolik kawowy. On jest już w zasadzie skończony, tylko jeszcze tył powinien być naolejowany, czego jeszcze nie zrobiłam, zrobię to już na sam koniec. I co? Do tego mam tutaj wiertarkę, wkrętarkę i do tego mam komplet właśnie wierteł i różnych innych tutaj przyrządów potrzebnych mi. Taki komplet kupowałam chyba za 80 zł w sklepie Biedronka online, co bardzo polecam. Może jakość tego nie jest jakaś profesjonalna, natomiast do takich wyrobów, jakie ja tworzę, szczególnie dla mnie jest jakby wystarczająca po prostu. Tak samo jeśli chodzi o wiertarkę. I do tego mam tutaj nogi. Nogi wybrałam sobie czarne. Mam też takie dębowe, ale te czarne wydaje mi się, że lepiej będą pasowały. I to jest drewno, moi drodzy. Ono jest zaolejowane po prostu na kolor czarny. Ja już kupiłam taki gotowiec, żeby się w to po prostu nie bawić. I takie nogi, słuchajcie, drewniane. Polecam Wam kupić z... A nie powiem Wam. <laughs> I co, lecimy. Gdzie kupić takie drewno, gdzie kupić takie nogi? Tego niestety zdradzić nie mogę, ponieważ jest to jeden z moich sekretów, jeśli chodzi o dostawców, który zdradzam na moich szkoleniach stacjonarnych oraz online. Natomiast jeśli chodzi o tą wiedzę, no to lecimy. I tak, widzicie, że tutaj kolorystyka przodu i tyłu znacznie się różni, to właśnie dlatego, że ta część jeszcze nie jest zaolejowana. Jeśli chodzi o oleje, to bardzo polecam polską firmę Philips, ja ją Wam w opisie napiszę. Jeśli chodzi o samo olejowanie, to uważam, że tutaj w filmiku chyba nie potrzeba żadnego nagrywać, ponieważ na stronie internetowej tej firmy wszystko bardzo ładnie, krok po kroku jest wytłumaczone, więc a może kiedyś nagram, natomiast polecam Wam sobie po prostu tam zajrzeć i korzystać z wiedzy, którą oni udostępniają na swojej stronie. Odpakowujemy. Te nóżki są o tyle fajne, że tutaj już mają takie filce, więc na pewno nikomu nie będzie się po prostu ten stolik nie będzie rysował po prostu podłogi. I do niego mam jeszcze tutaj o takie metalowe wejścia, no nożyczki. Widzę, że mój pomagier, który nie pomaga, jest ogromnie zainteresowany tym, co będę robić. Mam nadzieję, że Was równie bardzo to interesuje. Pyk. To jest do tego, a to są śrubeczki. Te śrubeczki są zdecydowanie bardzo malutkie i szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby one zdały egzamin, jeśli chodzi o drewno. Ja użyłabym zdecydowanie wyższych, tak żeby to było solidnie przymocowane. Takich krótkich śrubek, które w tym przypadku mają ile? 1,5 cm. Takich bym użyła do montażu MDF. W sensie, jeśli miałabym stolik z MDF-u, to wtedy bym użyła właśnie takich śrubek, natomiast jeśli mam drewno, to zawsze używam sobie takich wyższych i tutaj mają trójkę. Ponieważ tutaj mamy bardzo grube drewno, ono ma bodajże 6 cm aż, więc żeby to faktycznie solidnie tam wyszło, no to użyłabym zdecydowanie takich właśnie grubszych. I teraz najpierw sobie zamontujemy to na nóżki.
Zmierzcie sobie tutaj, żeby mniej więcej to było równe po prostu od brzegów, żeby to bardzo jakoś nie odbiegało. Wiadomo, ten plaster nie jest idealnie jakby równy, ale chociaż żeby mniej więcej to miało jakieś ręce i nogi. Najlepiej pooglądać sobie ze wszystkich stron, pomierzyć. Ja zrobię to klasycznie na oko i moje oko mówi, że to jest po prostu perfekt. Mazakiem zaznaczamy, gdzie trzeba wiercić kropeczki. Natomiast jeśli chcielibyście zamówić sobie nóżki, te klasyczne Harpin Legs, no to oprócz tego, że oczywiście można je znaleźć wszędzie, w każdym budowlanym, na Allegro i tak dalej, to ja Wam ogromnie polecam wesprzeć mojego dostawcę, pana Piotra, taki starszy pan z taką małą firemką i on ma tam naprawdę mega fajne ceny i do tego wykonuje malowanie proszkowe w każdym możliwym kolorze RAL, który mu napiszecie, bez żadnych opłat. I kontakt do pana Piotra napiszę Wam w opisie tego wideo, więc możecie się powoływać na mnie i sobie u niego po prostu zamawiać. Na pewno będzie mu bardzo miło, to nie jest żadna współpraca, po prostu wspieramy małe działalności. No i dobra, najpierw biorę sobie wiertło, takie malutkie, w sensie takie cienkie i jedziemy do dołu i do góry. No i na jaką odległość? Mniej więcej pół milimetra do centymetra. I tak każdy. Co, denerwuje cię to? <laughs> To nic się nie dzieje. Patrz. Widzisz, nic się nie dzieje. Pamiętajcie, żeby przytrzymywać również jak wracacie, bo inaczej wiertło Wam utknie po prostu tam w drewnie, które jest bardzo zbite, więc ono go przytrzyma i ja już nie zliczę, ile razy mi się tak wydarzyło. No i tak lecimy z każdym.
Wiertło, no umówmy się, nie może być grubsze niż sam po prostu, niż sama śruba, tak? Tosiu, to nic, to nic tutaj. Chcesz zobaczyć, tak? Chodź, tutaj, takie rzeczy, widzisz? Nic takiego. Sprawdziłeś? To chodź tutaj. Wiertła na bit dopasowany do śruby, którą będziemy wiercać. Wymieniamy, kręcimy tutaj, pyk, pyk, pyk. I jak będziemy ją wkręcać, to tą pierwszą nigdy nie wkręcamy na fulla. <clears throat> Dlatego, że jeśli ją wkręcimy na fulla i nie zrobimy tego idealnie równo, to ona nam się przychyli i później trzeba będzie znowu ją wykręcić, żeby resztę dopasować, więc tą pierwszą dokręcamy później na sam koniec. Dobra, czyli na razie sobie ją w ten sposób zostawimy, tak żeby reszta nam ładnie tutaj weszła. Widzę, że bit jest zły, bo on mi się kręci, że tak powiem, w miejscu. Jest po prostu za bardzo wyrobiony. Zaraz znajdę sobie lepszy. A na razie to go zajedziemy do końca. Powiem tak, nie będę ściemniała. Ja mam tak zniszczone po prostu te bity, że okazało się, że jedna śruba totalnie mi utknęła. Próbowałam ją wyjmować tym, wyciągać na siłę, uderzać w to i już po prostu już miałam dosyć tego. Natomiast znalazłam jeden po prostu, <laughs> jeden jedyny nowy bit i udało mi się ją wyciągnąć. Natomiast nie będę ryzykowała kolejną taką sytuacją i wkręcimy sobie te mniejsze. Spróbowałam jedną, po co ja to ciągam? Już się zdenerwowałam, przepraszam. Wkręciłam sobie jedną na próbę i wydaje mi się, że to zda egzamin. W ogóle z tego wszystkiego zniszczyłam sobie tutaj jedną tą nogę, więc całe szczęście, że ostatecznie używam trzech, bo taka, no trochę kiepsko by było, jakbym miała iść po prostu do sprzedaży, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, że tak to powiem. Dobra. Myślę, że ten będzie boczny najwygodniejszy.
No, cholercia. Gdyby tak było od razu, to życie byłoby piękniejsze. Już przypomniało mi się, ja wiem, że to nie jest trudne, ale dla mnie to była zawsze po prostu taka udręka, jak realizowałam zamówienia indywidualne. Taka najbardziej znienawidzona rzecz. Podnosimy. Okej. Działa. Stawiamy na nogi. Zobaczmy, czy będzie w ogóle co publikować, czy to się nie chwieje. Dobra. Chyba trochę za daleko postawiłam. Tosiu, odejdź. Tadam! Stoi na nogach. Słuchajcie, nie będę ukrywała, <laughs> nie wiem, co to się odchrzaniło. W sensie to była udręka. Zapomniałam jeszcze powiedzieć, że w międzyczasie padł mi akumulator. Na szczęście miałam drugi naładowany. No, na pewno jest na świecie taki procent ludzi, którzy robi to lepiej ode mnie. A jak już się narobiłam, to po prostu dodam ten odcinek. Docencie to, że chciałam, że się ostatecznie udało. I co? My nagrywamy kolejny, nie? Tosiu? Życzę Wam miłego dnia!
No i pliska łapka w górę, jeśli Wam się podobało i chcecie więcej.